Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem, a w nim kolejny projekt komunijny. Zostałem poproszony o wykonanie mini albumiku i kartki z okazji pierwszej Komunii Świętej. Długo szukałem pomysłu, aż w końcu natrafiłem na mm, pomysł i inspirację. I z góry pozdrawiam osobę, która, która mnie zainspirowała, a jest nią Olga Bielska. Ona, ona chyba przygotowywała taki kit warsztatowy i też tam właśnie był album i, i karteczka. Powiem, że troszkę się tym filmikiem Olgi Bielskiej zainspirowałem. Mam nadzieję, że nie będzie miała do mnie jakichś pretensji, ale no tak mi się spodobało, że pomyślałem, że, że wykorzystam. Albumik i karteczka, to zrobiłem taki zestaw, prezentuje się w takim pudełeczku. To jest wymiary około piętnaście i pół na piętnaście i pół. I prezentuje się w ten sposób. To jest, to jest karteczka, napis pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Tutaj już są w środku wklejone życzenia. Tutaj jest kompozycja. Ja użyłem do tego albumiku i do tego albumiku i do tej kartki użyłem kolekcji Blossom Blue. To jest jedyny kawałeczek, który mi został, taki większy, bo wiadomo, takie paseczki czy jakieś takie ścinki mniejsze, które już się nadają do wykorzystania, to już wyrzuciłem, więc taki jeden większy kawałek to został mi tylko ten. I oczywiście to jest kolekcja od Scrap and Me. Tutaj są jeszcze te dodatki do, wy, do wycięcia, więc też z tych dodatków skorzystałem. I skorzystałem też z, z tych kompozycji kwiatowych, tylko że ja już wykorzystałem wszystkie niebieskie. Tutaj robiłem kartkę dla dziewczynki, więc robiłem kartkę dla dziewczynki, więc tutaj mi zostało mm, tych elementów, a to jest z tej kolekcji Celebration Rouge, coś takiego. Nie wiem, czy dobrze to wy, wy ten też, też ze, ze Scrap and Me, tylko że tak jak mówię, że jest, to jest dla, dla chłopca, więc to jest wszystko w wersji kolorystycznej niebieskiej.
Także tutaj jest taka y, kompozycja, tutaj jest kielich, wianuszek. Ten wianuszek jest podniesiony na piankach trzy D, żeby to wszystko miało taką jakąś y, przestrzeń. Tutaj jest kompozycja, są kłosy. Tutaj jeszcze zrobiłem tymi kropelkami znowu y, takie białe kropelki. Także się tak prezentuje karteczka. A albumik prezentuje się w ten sposób. Jest on wykonany na y, bazie y, z Eco Scrapbooking. Y, to jest taka, zresztą zaraz będziecie widzieć, y, to jest taka album harmonika. On jest zawiązywany na, na wstążeczkę. Tutaj na okładce chciałem, żeby to było taki zestaw, takie połączenie, więc tutaj też y, zrobiłem wianuszek, tylko że w tym wianuszku już jest taki chłopczyk y, modlący się, y, a tutaj na kartce jest, y, jest kielich, ale mam nadzieję, że, że jakoś to wszystko do siebie, do siebie pasuje. Też napis pamiątka pierwszej Komunii Świętej, kropelki znowu, żeby to jakoś miało y, ładnie to wszystko ze sobą y, się komponowało. I on jest w formie otwieranej tak jakby standardowej albumowej, czyli tu jest w takiej książce, jakby jest okładka zrobiona taka jak, jak na prawdziwy album, tylko że tutaj jest do środka jest wklejony, wklejona jest właśnie harmonika. I tutaj sobie zaczniemy od, od, dobra, od prezentacji, no. <laughs> Ponieważ nie chciałem tutaj dawać żadnych tekturek, bo ani jakichś takich większych kompozycji, ani takich, chciałem, żeby to wszystko jakoś tak było w miarę płaskie, ponieważ każdy dodatek, każda, każdy element, który tutaj będzie doklejony, powoduje to, że, że ten album staje się coraz grubszy i potem już jest taki niekształtny, nieforemny, a jeszcze wiadomo, że dojdą tutaj zdjęcia, więc on jeszcze troszkę, że tak powiem, spuchnie. Dlatego postanowiłem, że tutaj będą tylko takie komunijne cytaty, żeby to właśnie albumik miał taki charakter komunijny. Tutaj na okładce, tutaj w, w tej kieszeni znajduje się taka, ja już, jeżeli ktoś oglądał już moje projekty komunijne, ja do każdego albumu dołączam taką metryczkę. Nazywam się, urodziłem się w dniu, moi rodzice, jest wzmianka o Chrzcie Świętym, moi rodzice chrzestni, kto przygotowywał osobę do pierwszej komunii, data komunii, w jakim kościele, więc to też taka fajna pamiątka, żeby sobie tutaj włożyć. I tutaj w tej kieszeni jest, są dwie maty Dwie maty na zdjęcie. Tu jest napis z cytatem komunijnym, przyozdobiony, przyozdobiony takimi malutkimi kwiatuszkami. Tutaj na kolejnej stronie jest mata na zdjęcia, kompozycja kwiatowa i tutaj też jest napis, taki cytat, cytat komunijny. Kolejna strona to jest też mata na zdjęcia, kompozycja i tutaj też jest napis. Sąsiednia strona to jest miejsce na zdjęcie pionowe. Czy ja znajdę jakąś... Jest kawałek kartki. Tutaj te wszystkie napisy są tak przyklejone i te kompozycje, żeby tu spokojnie mogło wejść zdjęcie. Tak to fajnie będzie wtedy... Wszystko się będzie tak fajnie prezentowało. Album jeszcze zaznaczę, że jest przeznaczony na zdjęcia o wymiarze dziewięć, dziewięć na trzynaście. Maty są zrobione dziewięć i pół na trzynaście i pół, żeby tutaj jeszcze została taka fajna, ozdobna rameczka. Tutaj jest kolejna mata na zdjęcie, napis, kompozycja i tutaj też jest, też jest kieszeń i w tej kieszeni właśnie znajdują się też dwie, dwie maty na, dwie maty na zdjęcia. Tak, i tu też taka kompozycja, na tej kompozycji jest naklejony, naklejony cytat. I teraz wróćmy i teraz otwórzmy w tą stronę i tutaj też jest mata pozioma, pionowa, kompozycja, cytaty. Bardzo fajna kolekcja, bardzo wdzięczna do pracy, bardzo fajnie, miło się z nią pracowało. Wcześniej powycinałem sobie te elementy, także tu już było wszystko, wszystko przygotowane. Fajnie mi się to wszystko układało, komponowało, także tak prezentowałby się ten, ten albumik i ten zestaw. Mam nadzieję, że osoba obdarowana, jak i oczywiście osoba zamawiająca będą, będą zadowolone. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Oldze Bielskiej za, za inspirację. Także tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się też podobało. Zachęcam Was do komentowania, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was też na mojego Facebooka, Instagrama. Linki oczywiście podam w opisie. Tak jak już zaznaczałem, jeszcze kilka tych projektów komunijnych przede mną. To nie jest na pewno ostatni. Przed nami chyba jeszcze jeden będzie mini albumik i jeden album taki zwykły. Także jeszcze troszkę tych inspiracji komunijnych na moim kanale się pojawi. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!